Turcja szybkim krokiem zmierza w kierunku statusu potentata produkcji broni cywilnej. O, potentatem produkcji broni wojskowej jest już od dawna. Zaczynano od prostych strzelb śrutowych, potem były bardziej skomplikowane strzelby śrutowe, potem broń krótka, przyszedł czas na wyższy stopień wtajemniczenia, czyli broń długą.
Opracowany i wyprodukowany przez turecką firmę Akdas model SA9 powstał jako pistolet maszynowy mający zastąpić w tureckiej armii licencyjne HK MP5, stąd zasilanie z magazynków z nim wymiennych. Ale armia postanowiła wzorem innych współczesnych sił zbrojnych, zwłaszcza państw NATO, zrezygnować z tej klasy uzbrojenia na rzecz kompaktowych karabinków automatycznych na amunicję pośrednią. W ten sposób Akdas został z gotowym i udanym produktem, ale bez odbiorcy.
Trafił się renesans broni na nabój pistoletowy, długiej broni na nabój pistoletowy, tak zwanych PCC, czyli Pistol Caliber Carbine. Jedyne, co trzeba było zrobić, to przekonstruować mechanizm spustowy broni, żeby strzelała tylko ogniem pojedynczym. No i pewne drobne zrobić korekty w komorze spustowej, żeby nie dało się tego łatwo przerobić z powrotem na broń maszynową. Wszystko inne, również nabój 9 parabellum, było jak znalazł. Krótka modyfikacja i broń z wojskowego OPM-u stała się karabinkiem cywilnym klasy PCC.
Akdas SA9 w ogólnym zarysie przypomina Aera z zawiasowo połączonymi komorami zamkową i spustową, spinanymi przetykanym sworzniem z dodatkiem kilku charakterystycznych elementów zaczerpniętych od HK MP5. Przede wszystkim magazynka oraz jego zatrzasku obsługiwanego równolegle przyciskiem z boku komory spustowej oraz dźwignią od dołu broni. W odróżnieniu od MP5 magazynek w SA9 wypada swobodnie z gniazda i co ważniejsze, zamek zatrzymuje się w tylnym położeniu po wystrzeleniu wszystkich nabojów, a to dzięki uruchamianemu przez donośnik występowi unoszącemu zaczep zamka, którego w MP5 nie znajdziemy. Oryginalne magazynki do MP5 pasują także do SA9 tyle, że z powodu braku wspomnianego występu nie będą współpracowały z zatrzaskiem zamka.
Broń jest oczywiście kompatybilna z magazynkami od MP5. Taki mamy, proszę bardzo. Tylko że niestety z magazynkami od MP5 ten Ten zamek nam nie będzie zostawał w tylnym położeniu. Musimy to wziąć pod uwagę, bo one tu się zasadniczo różnią. Zamek od Akdasza ma taki dodatkowy wysuwany występ, wysuwany przez donośnik, który nam tu unosi zaczep zamka, a magazynki oryginalne heklerowskie tego nie mają, bo Heckler tego nie miał. No to o tyle jest fajniejsze od MP5. Broń jest produkowana z czterema długościami lufy. 165 mm, 203 mm, 254 mm i 305 mm. W Polsce ta najkrótsza jest niedostępna. Najkrótsza dostępna w Polsce to jest ta 203 mm. I teraz pojawia nam się problem, w jakiej klasie dyrektywnej unijnej ta broń powinna być przyporządkowana. Turcy wszystkie cztery długości lufy klasyfikują jako pistolet. No jest to pistolet, dlatego że podejmiemy kolbę, to z tego spokojnie możemy strzelać z jednej ręki. No, strzelaliśmy, strzelamy, będziemy strzelali. Dość ciężki pistolet, ale powiem szczerze, są cięższe. Lufa 203 mm, czyli poniżej 300. Przypominam, limit na broń krótką w Unii Europejskiej to jest 300 mm lufy, nie więcej i nie więcej niż 600 mm długość całkowita. Jeden z tych dwóch warunków musi być spełniony. Tu mamy obydwa spełnione. Lufa jest krótsza niż 300 mm, a całość ma 570 mm ze złożoną kolbą i 438 bez kolby. Absolutnie jest to pistolet. W związku z czym ta krótka lufa 203 mm i również ta trochę dłuższa 254 mm będą być naszym zdaniem klasyfikowane jako broń klasy B5. Albo, zależnie od magazynka, jako broń klasy A7-1. No magazynki mamy trzech, my mamy akurat tylko w jednej pojemności, ale są trzech pojemności, tak jak w Heckler Kochu MP5, czyli 10 nabojów, 20 i 30 nabojów. To więc te 10 i 20 nabojów B5, a 30-nabojowy A7-1.
Krótka piłka. Gorzej jest z tą lufą 305 mm, bo ona nam wychodzi poza broń krótką i robi się kategorią A8, czyli bronią długą, którą można bez użycia narzędzi przez odjęcie kolby skrócić do długości poniżej 600 mm i dalej będzie zdolna do strzelania. Tam można ewentualnie próbować, tak jak zrobił to polski importer, nadać jej kategorię B9, ale naszym zdaniem raczej to jest A8. Akurat niedobrze, bo ta kategoria A8 nie jest taka tam z pewnych względów. To znaczy oczywiście u nas nie ma to żadnego znaczenia w tej chwili. W Polsce Polska tych kategorii w ogóle nie wdrożyła, nie rozpoznaje, to w ogóle jest jedna wielka lipa, ale to jest temat na oddzielną opowieść. Pozdrawiamy specjalistów wdrażających już czwarty rok, właściwie piąty już rok system rejestracji broni. Wdrażają, wdrażają, wdrożyć nie mogą. Zajmiemy się tym tematem kiedyś, ale przy innej okazji.
Masywny zamek w SA9 jest swobodny, a nie półswobodny jak w HK, dzięki czemu automatyka broni funkcjonuje prawidłowo ze wszystkimi nabojami 9 mm Parabellum o różnej energii początkowej. Broń strzela z zamka zamkniętego, a nie otwartego, jak niektóre inne konwersje klasycznych pistoletów maszynowych z oczywistą korzyścią dla celności broni. Warto zauważyć, że SA9 jest w pełni dostępny dla strzelców leworęcznych, bo wszystkie manipulatory wyprowadzono obustronnie albo centralnie.
Dwupozycyjne wprowadzenie nabojów z magazynka ma taką zaletę, że bardzo łatwo te magazynki się ładuje. Po prostu wpychamy naboje od góry i już. Dobra, zobaczmy, jak to strzela. Nie mówił, że będzie łatwo. Panu Bogu w okno.
Na naszym filmie prezentujemy Akdas SA9 w wersji z najkrótszą oferowaną w Polsce lufą długości 203 mm oraz dwuramienną wysuwaną kolbą w stylu HK. W ofercie znajdziemy także wersję z kolbą teleskopową w stylu karabinka M4. Do krótkiej szyny na końcu komory spustowej można zresztą dołączyć kolby dowolnego typu przystosowane do takiego mocowania, w tym także uchwyty do pasa nośnego w stylu HK MP5K.
Przyrządy celownicze są bardzo solidne i dobrze zabezpieczone przed przypadkowym uderzeniem. Montowane są na szynie Picatinny, bliższe są AR-owi niż MP5. Przeziernik jest przerzutowy typu Ghost Ring, muszka jest słupkowa i regulowana.
Ładnie strzela. Te przyrządy celownicze, które tutaj są bardzo dobre, tylko nie na moje oczy. Ja po prostu ich w ogóle nie widzę. I widać na tarczy, lepiej nie mówić. Kolimator. Na pewnym, jak gdyby, poziomie już wieku nie ma co się oszukiwać. Kolimator. Dobry, mały kolimator powinien załatwić sprawę. A zresztą zaraz zobaczymy, czy mamy rację, czy nam się tylko tak wydaje. I, że tak powiem, jeszcze jedno. Jak ktoś chciał kupić sobie taki karabinek, nie chcę nazywać się karabinek, sugeruję kupić krótsze magazynki. Te są nieporęczne. O właśnie. No, niestety mamy taki mechanizm, tu nie bardzo mamy jak to obsłużyć. Dobra, niech będzie tak. No, zobaczymy. Na razie kompromitacja. Karabin fajny.
O, znowu. Ten manual trzeba opanować. No zobaczymy, co z tego wyszło. Kolimator. Przyrządy mechaniczne. To mówi samo za siebie. Po prostu. Tak jest. No. Młodsi niech się bawią przyrządami. Z tej krótkiej kolby przyrządy można właściwie w ogóle odkręcić. Kolimator. Tylko i wyłącznie. No i wtedy jest zabawa dopiero. Wtedy się bawimy w strzelanie. Akdas SA9. Bardzo fajny pistolet z kolbą regulowaną. Z dostępnych na rynku karabinków, <laughs> broni klasy PCC, jeden z ciekawszych. No, dowód na to, że Turcy naprawdę robią fajną broń. To już nie jest to, co kiedyś. To naprawdę tutaj postęp trzeba docenić. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki KINO Strzał.pl. Zapraszam do czytania miesięcznika strzał.pl pro libertate. Zapraszam na strzelnicę. Zapraszam do strzelania. Bawmy się strzelaniem. Pozdrawiam Państwa. Do widzenia.